Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Krakowskie Windy. Ostatnio windy coś nie chcą się psuć w ciekawy sposób, więc postaram się Wam wytłumaczyć dzisiaj to, o co często mnie pytacie, a mianowicie co się stanie, jak urwą się liny. No cóż, nie należy się o to martwić, bo nie było takiego przypadku w Polsce. Zdarzały się przypadki zerwania zawieszenia kabiny czy przeciwwagi, urwanie koła ciernego, jednak na szczęście zadziałały wtedy chwytacze. Różne rodzaje chwytaczy stosowane są w zależności od prędkości dźwigu, no i od tego, kiedy powstały. Są stare, jednokierunkowe i obecnie stosowane dwukierunkowe. Jednak niezależnie od producenta windy, idea przyświeca ta sama. W przypadku usterki powodującej nadmierną prędkość windy, kabina ma się zatrzymać i niepotrzebne jest do tego zasilanie. Są to urządzenia czysto mechaniczne. Odpowiedzialnym za kontrolę prędkości jest ogranicznik prędkości. Umieszczony jest on w maszynowni, linowni, w szybie lub pod kabiną, w zależności od wizji projektanta. Podczas normalnej jazdy kółko ogranicznika obraca się swobodnie. Jeśli jednak dojdzie do awarii i kabina zacznie się przemieszczać szybciej niż jej prędkość nominalna, ogranicznik zatrzyma się. Aby zasymulować taką sytuację, jednym ze sposobów jest na przykład przełożenie linki na kółko o mniejszej średnicy, oczywiście w tych dźwigach, gdzie nie ma chwytaczy działających w kierunku góra. Kółko ogranicznika zacznie kręcić się z większą prędkością, co doprowadzi do jego zadziałania i wyłączenia kontaktu, który przerywa obwód bezpieczeństwa. Po takim badaniu wracamy z linką na większe koło i dźwig z powrotem zaczyna jeździć normalnie. Zbadaliśmy, że ogranicznik zadziała podczas szybszej jazdy. Teraz sprawdźmy, czy kabina faktycznie się zatrzyma. W ograniczniku znajduje się element ruchomy, trzymany z odpowiednią siłą przez sprężynę. W sytuacji, gdy zacznie się obracać z większą prędkością, siła odśrodkowa wypchnie ten element na zewnątrz, który zatrzyma się na jednej z czterech wypustek w środku ogranicznika. Kółko przestanie się obracać, a linka, która przechodzi przez niego, załącza cały mechanizm hamujący na kabinie. Widzimy, że koło cierne się obraca, a liny się nie ruszają. W tym przypadku została wepchnięta kula do skośnej komory i na zasadzie klinowania została zakleszczona razem z prowadnicą.
Załączony został również kontakt, który również przerywa obwód bezpieczeństwa, a to na wypadek, gdyby z jakichś powodów zadziałał sam chwytacz, na przykład przez śmieć przyklejący do prowadnicy, wtedy również winda się zatrzyma. Po sprawdzeniu poprawności działania wszystkich elementów można zerwać kabinę z chwytaczy i na tym kończą się próby związane z hamulcami. Tu jeszcze przykład ogranicznika prędkości, który przystosowany jest do działania z nowszymi chwytaczami, które działają również w kierunku do góry. Zasada jest podobna. Wraz ze wzrostem prędkości zadziała element blokujący kółko ogranicznika. Tu widzimy komorę, w której znajduje się wspomniana wcześniej kula. Wpychana jest ona do środka, co sprawia, że kabina zawisa na prowadnicach. Oba chwytacze połączone są cięgnem, przez to załączają się w tym samym momencie. Więcej o chwytaczach mówiłem w osobnym filmie. A skoro nie urwały się wszystkie liny, to co jeśli urwie się na przykład tylko jedna? Wtedy cały element łączący kabinę z liną opadnie na krzywkę, która załączy kontakt przerywający obwód bezpieczeństwa i dźwig również zostanie wyłączony. Mam nadzieję, że poczuliście się troszkę bezpieczniej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.